Lututów dziś gotowy do protestu. Tutaj przed godziną 9 już zgromadzili się rolnicy, hodowcy, tak aby dołączyć do wielkiego protestu na trasie Wieluń-Złoczew. Powiedzmy, w jakiej grupie tutaj jesteście, no i przede wszystkim dlaczego również lututowianie są dzisiaj na ulicy.
Myślę, że dzisiaj dołączamy ze względu na całą Polskę wszystkie protesty. Rolnictwo jest w tej chwili na skraju bankructwa. Dołączamy dzisiaj, tutaj około jest nas 12, nie wiem, panie Waldku, 12. Dołączamy też w stronę, udajemy się Radominy, tam na nieczynnym CPN-ie, na Orlenie będziemy się tam wszyscy spotykać. Tam chyba podobnież i z Wieruszowa też mają tam dociągnąć i będziemy tam stamtąd ruszać na Wieluń, nie?
Czyli cały region dzisiaj jest na tej trasie Wieluń-Złoczew. Tutaj będą na pewno utrudnienia. No, cały czas rolnicy podkreślają, że wy nie robicie tego komuś na złość, no tylko chcecie pokazać, że jest źle, prawda?
Panie redaktorze, dzisiaj tak szczerze powiąc, nikomu nie chcemy utrudniać. Chcemy po prostu, jak my rolnicy produkujemy żywność, ale tutaj zobaczyć, są młodzi rolnicy i co ich dalej czeka, jaka ich to przyszłość czeka. Oni niedługo wezmą i to zniechęcą się, to rzucą wszystko. A dzisiaj myślę, że gospodarstwa rodzinne to w domu jest uciecha, jak ktoś to przejmuje, ktoś gospodarzy. I tak to dla mnie jest taka jest odpowiedź po prostu. I dzisiaj jak nie będziemy walczyć o swoje, po prostu przepadniemy i zginiemy.
Dla was tutaj, jak dla miejscowych rolników, co jest najgorsze, powiedzmy?
Dla nas tu, dla miejscowych rolników jest przede wszystkim opłacalność, Zielony Ład, który dyktują nam prawo, co mamy robić, co mamy po prostu uprawiać w polu. Niedługo to będzie tak, że zajrzą nam do domu, czy jak to mówiąc, tak się zaśmiać można, ale czy w łóżku z kim nawet śpimy. Tak być nie może. I dzisiaj pola wszystkie są odłogowane, które leży po prostu niezaorane. I to wszystko, gdy przyjdą anomalia, gdy przyjdą susze, nie będzie z tego nic. A u nas są ziemie po prostu, które są klasy słabe.
Mówi się, że rolnik pracuje cały rok, jak to jest w waszym przypadku?
Tak, zgadza się. Rolnik pracuje 365 dni w roku, nie ma dnia przerwy. Jak ci, co mają hodowlę, to trzeba ich za to podziwiać. To jest naprawdę, to jest spory wysiłek i spora praca jest, bardzo, bardzo trudne to jest.
Wiem, że inne protesty będą trwały przez wiele dni. Czy ten dzisiejszy, na którym wy będziecie, to jest jednodniowy czy wielodniowy? Jak to z waszej strony wygląda?
Myślę, że zobaczymy tam w Wieluniu, dopiero podejmą też Organizatorzy, co będzie, jeżeli będzie trzeba dwudniowy, spotykamy się w następnym dwudniowym strajku i nie ma odwołania.
Albo w innym terminie po prostu też tak samo, nie?
Tak, w innym terminie, bo to tak nie będzie.